Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i jako organizator tego wspaniałego festiwalu chciałabym podziękować, że się zgłosiliście, że przyjechaliście. Dziękuję kochanym rodzicom, dziękuję instruktorom, no i oczywiście uczestnikom. I chciałabym pochwalić wszystkich uczestników, wyglądacie pięknie, śpiewacie pięknie, także bardzo, bardzo nam jest miło. Jako nagrody mamy ręcznie robione tradycyjnie aniołki w naszej pracowni i tym razem zbuntowałam się, nie będzie słodyczy, tylko będzie na pamiątkę skrzatek.
Ja byłem za słodyczami.
A ja byłam, mówię, nie. W tym roku jakaś pamiątka. Słuchajcie, było wspaniale. Właściwie pracowaliśmy jednogłośnie, nam się udało w tym roku w tej kategorii zadecydować i teraz oddaję głos przewodniczącemu.
Jeszcze raz w imieniu komisji witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i oto nadszedł ten moment, na który wielu z Was tutaj czeka. Gratulujemy wszystkich występów, bo wiemy doskonale, jaka trema, jaki stres wiąże się z występami na już takiej dla Was, co po niektórych dużej scenie. A podobno słyszałem, że przed swoimi najbliższymi występuje się jeszcze bardziej stremowanym, bo chce się dla nich jak najlepiej wystąpić, tym bardziej, że oni nie tylko nas słuchają, ale jeszcze i nagrywają, tak? W ramach pamiątki. Ale pamiętajcie, że każdy występ to jest doświadczenie. Jeżeli ktoś z Was poczuje, że mu dzisiaj poszło troszeczkę słabiej, to niech się tym nie zraża i bierze udział w tego rodzaju festiwalach i konkursach. Ten z kolei ma to do siebie, że jako w głównej roli tutaj mamy kolendy i pastorałki, to jeszcze klimat jest sympatyczny, a o atmosferę oczywiście zadbali organizatorzy, czyli nasz tutaj Dębnowski Ośrodek Kultury, za co bardzo dziękujemy. Zaczynamy od wyróżnień i dyplom oraz wyróżnienie w tej kategorii pierwszej, najmłodszej otrzymuje od nas Ala Janik. Gratulujemy Alu. Proszę bardzo. I upominek. Zostań z nami. Okej. Kolejne wyróżnienie powędruje na ręce Dawida Mazurkiewicza. Dawid rozpoczął dzisiaj tutaj nasze przesłuchania. Wielkie gratulacje. Kolejne wyróżnienie w tej kategorii powędruje do Ali Schlingert. Alu?
Będzie dużo dzieci.
Gratulacje. Proszę bardzo. Pamiętajcie, są jeszcze upominki. I kolejny dyplom, wyróżnienie wędruje do Mariki Filińskiej. Gratuluję. Proszę.
Dziękujemy. Zostań z nami, tak się troszeczkę przesuńcie.
Wyróżnień troszkę mamy, udało się ich uzbierać w tej kategorii i kolejne otrzymuje Natalka Witczak. Za chwilę jest Natalka. Chodź Natalko do nas. Oczywiście oprócz dyplomu i upominku gratulacje. Wyróżnienie również w tej kategorii otrzymuje Julianna Jodłowska. Julianka zakończyła, że tak powiem, grupę wyróżnień. A teraz przechodzimy do miejsc. Zaczynamy od miejsca trzeciego i dyplom oraz trzecie miejsce otrzymuje Pola Janik. Proszę bardzo. To nie jedyne trzecie miejsce, bo również w tej kategorii udało się zająć trzecie miejsce Dorotce Mielczarek. Bardzo ładnie to było. Gratuluję. Teraz drugie miejsce wraz z dyplomem i nagrodą powędruje do Oli Hawrot. Piękne wykonanie, bardzo spokojne, zapadło nam w pamięci.
Piękne, gratulujemy, bardzo pięknie.
Olu, gratulacje, proszę bardzo. Również drugie miejsce w tej kategorii wywalczył Kacper Stępka. Gratuluję, Kacper.
Gratuluję.
Proszę bardzo.
Bardzo ładne wykonanie. Aniołek na szczęście dla ciebie, puchar to jest, proszę.
I przechodzimy do miejsca pierwszego, które w tej kategorii zdobyła Ania Czech. Gratulacje. Bardzo przyjemnie się tego słuchało. Gratuluję. No, ale mamy jeszcze jedno, bo tutaj się udało takie ex aequo. Również pierwsze miejsce w tej kategorii za bardzo ciekawy występ oraz interpretację otrzymuje Filip Trocki.
Już myśleliśmy, że Filipa dzisiaj nie będzie, ale zdążył do nas dotrzeć.
Przyjechał, zgarnął pierwsze miejsce. <laughs> Gratuluję.
Tylko osiołek się spóźnił, tak jest.
Tak.
Proszę bardzo.
I teraz zdjęcie i teraz co wchodzimy. Słuchajcie, zapraszamy was tędy na scenę. Będziecie mieli ładną pamiątkę. Dziękujemy. Wielkie brawa jeszcze raz. No, bardzo nam miło, bardzo się cieszymy. Chodźcie.
Super.
Chcecie? Pewnie, że zdjęcie. Chodźcie, chodźcie. Słuchajcie, wyżsi do nas, do tyłu, maluszki do przodu. Maluszki tutaj do przodu, proszę bardzo. Żeby było was widać. Chodź. Tu, koleżanki. Przesuńcie. O, dyplom macie dobrze. Wszyscy chodź. No tak, obowiązkowo. Idziemy tutaj. Cieszymy się, jest nam bardzo miło. Pewnie, że tak. Fajnie, że jesteście i super. Brawo, brawo kochani, super.
Że grupa wielu nawet osób potrafi zaśpiewać jak jedna, a w dodatku bardzo czysto, bardzo pięknie, oczywiście pomijając te momenty, w których zaczyna śpiewać na głosy. I tutaj bez wątpienia dyplom za zajęcie pierwszego miejsca powędruje do Demolki.
No, ustawcie się, zrobili zdjęcie sobie razem. O, tak jest.
Gratulacje.
A pani instruktor? Pani instruktor nie chce zdjęcia?
Pani instruktor, kto bierze pakę?
Sukces. No, chodź. Dziękujemy bardzo.